Zauważyłem, że bardzo spodobała Wam się nowa podstawka do telefonu z mojej kolekcji TireStyle, więc postanowiłem, że pokażę Wam, jak to wygląda w realu. Jest tu zastosowana zmienna wysokość warstwy, aby zoptymalizować ten wydruk pod kątem jakości na wszelkich zwisach, tutaj krawędziach bardziej ukośnych, ale też żeby zoptymalizować to pod czas wydruku. Są oczywiście zachowane odpowiednie luzy, aby pasowało to na telefony z grubszymi, tu i z węższymi. Telefon można włożyć zarówno w pionie, jak i w poziomie. Tak jak mówiłem, projekt w pełni za free znajdziecie na MakerWordzie, znajdziecie go także na Thingiversie. No i pamiętajcie, że są też pozostałe elementy z kolekcji, jak na przykład doniczki w kształcie oponek w takim postapokaliptycznym stylu, no i chociażby organizery na ołówki czy długopisy, długopisy też z serii TireStyle. Dawno nie było technicznych przebitek, to pokażę Wam teraz, robię zaślepki tutaj do T D zero cztery. Tutaj jest wlot powietrza, wylot skompresowanego powietrza, także tutaj flansza wydechowa, wejściowa i wyjściowa. Stworzyłem także świąteczną wersję miaty, tak to wygląda, również do pobrania za darmo na Thingiversie i MakerWordzie. Myślę, że fajny gadżet pod choinkę dla fana miatek.